Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj pokażemy Państwu, jak przygotować jajecznicę z kurkami. I do tego potrzeba kurki, boczek, cebulka i odrobinę masełka. Żeby przygotować tak pyszną jajecznicę z kurek, to pierwsze trzeba pójść do lasu i sobie nazbierać. Takim miłośnikiem zbierania grzybów na pewno jest moja mama. Zawsze chodzimy do lasu w dwójkę lub w trójkę, bo jeszcze córka do nas dołącza i razem zbieramy. Ale mama w zbieraniu grzybów naprawdę jest rewelacyjna. Lubi zbierać grzyby, lubi spacerować po lesie, chociaż nie bardzo konsumować, ale co do zbierania, no to jest mistrzynią. A następnie obrać, tak jak mamy tutaj bardzo ładnie obrane, widać. No i następnym elementem jest porządnie wymyć te kurki, żeby nie miały piaseczku, bo wiadomo, kurka jest takim grzybkiem, którym rośnie właśnie na piaskach, w trawce, dlatego dużo trzeba takiej obróbki właśnie wodnej i ręcznej, bo to przecież myjemy te kurki, żeby je umyć. I jeszcze w jedną wodę wkładamy, bo też może być trawka, proszę zobaczyć, jakie ładne. No i takim ważnym oprócz kurek, no to są jajka. Jajka pochodzą z mego gospodarstwa od kurek, które chodzą i spacerują sobie po łące, po ogrodzie. Mają tylko i wyłącznie to, co zebiorą sobie ze skubią, czyli trawkę. No i dostają zboże, do tego pszenicę. I zobaczycie Państwo, jakie piękne jajka są właśnie od moich kurek. W domu można kilka razy umyć, ale mieliśmy tak pięknie oczyszczone te kureczki nasze, że tutaj w dwóch wodach to wystarczy. Proszę zobaczyć, jakie śliczne, och, jakie okazy. Tylko na Kaszubach takie rosną i już dzisiaj zapraszam Państwa na przyjazdy do gospodarstw agroturystycznych, gdzie możecie Państwo sobie właśnie pozbierać, bo dzisiaj zbierane są kureczki w naszym lesie. Nakładam odrobinę tłuszczyku. Masełko jest mięciutkie. Kroję boczuś w kosteczkę.
Boczek jest parzony z lokalnych sklepików. Nie żaden markietowy, tylko wyrób naprawdę bardzo dobry. Już możemy sobie przygotować i dam odrobinę jeszcze cebulki. Cebulki możemy dać wiewiórka, kosteczkę, jak ktoś woli. Tak, żeby taki był delikatny smaczek, bo grzyby bardzo lubią cebulę, obojętnie czy to jest dymka, czy nawet natka może być i włożona, czyli szczypiorek. Damy troszeczkę szczypiorku, ale szczypiorek włożymy do... Ja już pokroję, ale włożymy go do jajeczek na sam koniec. Już na paleńce wrze. Za chwilę trzeba będzie przewrócić. I to na koniec dodamy właśnie szczypioreczku. Ja pomieszam. Przygotowanie takiej jajecznicy nie jest długie, bo wiadomo, szybciutko. I w międzyczasie przygotuję jajeczka. Wybijamy. Proszę zobaczyć, jakie piękne te nasze jajka. Tak Państwa możecie wyjechać sobie, przyjechać na Kaszuby, pójść do lasu, zrobić sobie biwaczek na jakiejś łącce, na jakiejś polance i mile spędzić czas, bo przecież samo zbieranie to raz, a później konsumpcja drugi raz, a to, co jeszcze nie wykorzystacie Państwo na swoim wyjeździe, to jeszcze zabieracie przecież do domu i potem możecie przetworzyć sobie i w słoiczki włożyć. Troszeczkę solimy jajka, dajemy troszkę pieprzu i wkładamy ten szczypiorek. Ale teraz jeszcze przygotujemy sobie szybciutko grzybki.
Myślę, że tutaj wystarczy tego. I mieszamy. Też jeszcze dodam, że jeśli mamy właśnie kureczki takie duże, to wykorzystujemy do zupy, do jajecznicy, do sosów, ale jeśli mamy kureczki takie jak ładne, malutkie, dorodne, no to możemy sobie właśnie zrobić w ten sposób do słoiczka i w słoiczku może przetrwać no, praktycznie cały rok i otworzyć, kiedy tylko mamy na nie ochotę, otwieramy. Też można takie ogóreczki, te grzybki dodać właśnie czy do sosu, ale pamiętać już trzeba, żeby nie za długo o takiej obróbce, bo się nam zrobią bardzo brzydkie. I mieszamy. Kureczka musi puścić soczek. Jeśli puści nam soczek, to właśnie dodajemy jajko. W tej chwili rozbewtam jajko. Proszę zobaczyć, jaki piękny kolor jest tych naszych jajeczek. I grzybki z lasu, sama ekologia, jajeczka z gospodarstwa, samo zdrowie. Na Kaszubach każdy poranek, szczególnie w niedzielę, to jest jajecznica. Jajecznica jest też w różnej formie, z różnymi dodatkami, w zależności od pory roku. Teraz mamy okres, kiedy rosną grzyby, to wykorzystujemy, robimy jajecznicę z grzybami, ale jeśli ktoś nie lubi boczku, czy jest wegetarianinem, można na samym masełku i dodać sobie te grzybki bez właśnie tego dodatku. Już nam się widać ładnie soczek z grzybków pokazał. Delikatnie jeszcze pieczemy i za chwilę będziemy dodawać właśnie jajeczka. Szanowni Państwo, oprócz lasu na Kaszubach króluje bardzo dużo jezior. Kaszuby to Szwajcaria kaszubska. Mamy tutaj jeziora lobeliowe, polodowcowe, rzeki, rzeki Wda, Wierzyca, gdzie można popłynąć sobie kajakiem i zorganizować spływ kajakowy. Każdy wasz dzień może być inny. Każdy wasz dzień może być przyjemny. I o to właśnie chodzi, żeby was, szanowni Państwo, zaprosić na te Kaszuby. A kuchnia kaszubska jest rewelacyjna. Zapraszam do smakowania, do przygotowywania właśnie potraw regionalnych, a dzisiaj macie Państwo jajecznicę z kurkami.
Szum liści, ptaki śpiewające, świergot, kumkanie żab naprawdę jest przepiękne. Tylko zostawcie Państwo telefony w domach, to na pewno odpoczniecie na Kaszubach. I teraz, czy chcemy mieć jajecznicę luźną, czy taką gęściejszą, bo może to być teraz zrobione w formie omletu, no to dajemy dłużej takiej wysokiej temperaturze z dołu, potem przerzucamy na drugą stronę i mamy omlecik. Ale również możemy zrobić taką luźną jajecznicę i musimy pilnować, żeby ona nam się ścięła, ale nie za mocno. Te kureczki, które tutaj zostały, będą zabrane do domu, jeszcze posortowane i niektóre wylądują w zamrażarce jako grzybki, które będą w zimie przygotowywane też czy do zupy, czy do jajecznicy, czy do sosu. A mianowicie trzeba te grzybki ładnie umyć, a następnie sparzyć wrzątkiem, czyli przelać przez takie siteczko, osuszyć, włożyć do woreczków i do zamrażalnika. Pyszna. Polecam. Szanowni Państwo, jeśli lubicie to, co my tutaj przygotowujemy dla Was, lajkujcie, róbcie udostępnienia, piszcie, co byście chcieli jeszcze zobaczyć na Kaszubach, co ciekawego, a przede wszystkim róbcie tą potrawę u siebie w domu i piszcie, jak Wam wyszła. Serdecznie zapraszam do subskrypcji, żebyście Państwo byli razem z nami w następnym odcinku, bo również szykujemy niespodziankę. Dziedzictwo kulinarne pomorskie. Od 11 lat należę do sieci Dziedzictwa Kulinarnego Pomorskiego. Sieć ta skupia gospodarstwa, przedsiębiorstwa, producentów, którzy gotują, serwują, produkują potrawy regionalne. Jako agroturystyka gościna serwuję, promuje potrawy typowo kaszubskie. I tutaj oprócz tego, że zbieram i chodzę do lasu, to również przetwarzam swoje produkty. Takie produkty jak kurki, podgrzybki, grzyby, borowik bardzo łatwo Przygotować i włożyć do słoika. Tutaj akurat mam kurki przepyszne, ale również grzybki można osuszyć i do tego wykorzystujesz suszarkę. To jest podgrzybek, pachnie rewelacyjnie. To jest podgrzybek zeszłoroczny, a można z niego przygotować również dania, sosy, zupy, różnego rodzaju. To, co Państwo faktycznie będziecie chcieli, kiedy grzybek będzie miał być w całości. Ja robię pysznego dorsza w borowikach na przykład, w podgrzybkach. Wtedy ten cały łebki wkładam, obgotowuję i wkładam do potrawy. Ale również dzięki właśnie takim produktom, które są w naszych lasach, często uczestniczę w konkursach kulinarnych. I tutaj Państwu przedstawię właśnie pierwsze miejsce za potrawy z grzybów. Ten puchar otrzymałam za smażoną kanię i rydza zawekowanego. Nie wszyscy wiedzą, że takie grzyby jak rydz, kania może być usmażony, a potem dodany do słoiczka zalewę i może przez cały rok być w tej zalewie i tam królować, a potem być podana na okazję, którą chcemy kogoś zaskoczyć swoją gościnnością w domu. Ja również w gospodarstwie agroturystycznym zabieram swoich gości, idziemy do lasu, zbieramy grzyby, a później pokazuję, co z tych grzybków można przygotować. I gość, który sam sobie przygotuje, jest bardzo szczęśliwy, jadąc do domu, zabierając sobie właśnie taki słoiczek, czy inny, czy podobny słoiczek do domu i w zimie sobie go może otworzyć. Także serdecznie zapraszam na Kaszuby, żeby zbierać te nasze piękne, bywać w tych naszych pięknych lasach i zbierać nasze grzybki. Serdecznie zapraszam.
Hej, Jack! Hej, Jack! Hej, Jack! Hej, Jack! Hej, Jack! Hej, Jack!